Witamy wszystkich widzów Z W kropka P L dzisiaj w wiosennych okolicznościach przyrody, na skwerku przy murach miejskich. Naszymi gośćmi są dzisiaj dziewczyny z klubu Piosenki Solo, Zuzia, Natalia, Jagoda i Ania. Okazja jest taka, że dziewczyny osiągnęły kolejne już sukcesy, do których zresztą nas troszeczkę już przyzwyczaiłyście. Pierwszy sukces osiągnięty na festiwalu w Częstochowie, Majowa Nutka. Ania, może kilka słów opowiesz.
Tak. Tydzień temu w niedzielę pojechałyśmy właśnie na ten festiwal międzynarodowy do Częstochowy. Śpiewałyśmy jako solistki oraz także w trio ja, Jagoda i Zuzia. Jako solistki ja i Jagoda zajęłyśmy piąte miejsce, natomiast Zuzia i Natalia trzecie, a największy sukces osiągnęłyśmy śpiewając w trio, bo zajęłyśmy pierwsze miejsce.
To jest festiwal, który cieszy się już takim dosyć sporym prestiżem i konkurencja jest duża.
E, tak, myślę, że tak, ponieważ jest to festiwal międzynarodowy, to e, była konkurencja z różnych krajów Europy i właściwie świata również. E, dlatego myślę, że no, poziom był dosyć wysoki.
Co śpiewałyście w trio?
E, piosenkę Geri Halliwell, It's Raining Men.
Solo sukces odniosły Natalia i Zuzia. Co śpiewałyście?
Ja śpiewałam piosenkę pod tytułem Natural Woman Arethy Franklin.
A ja śpiewałam piosenkę pod, tytuł, pod tytułem Gdybyś Grażyny Łobaszewskiej.
Ten sukces wiąże się z tym, że pojedziecie dalej na festiwal do Turcji. Które z was pojadą i która może coś o tym opowiedzieć?
Ogólnie ja jako solistka zajęłam trzecie miejsce i również dostałam jako solistka zaproszenie na festiwal Shining Star w Turcji, który odbędzie się na początku czerwca w dniach czwartego dziewiątego czerwiec. No i później jako trio zajęłyśmy pierwsze miejsce i otrzymałyśmy zaproszenie na festiwal do Turcji. Właśnie dziewczyny lecą razem ze mną. No i później jeszcze na początku września lecimy do Estonii i właśnie razem z Natalią, bo Natalia jako laureatka trzeciego miejsca zdobyła zaproszenie właśnie na festiwal do Estonii.
Zuzia i Natalia osiągnęły też sukces na e, Lubuskim Młodzieżowym Festiwalu Piosenki Pro Arte. E, co śpiewałyście i jaka była konkurencja?
Ja śpiewałam piosenkę pod tytułem Modlitwa Miłość Prawdziwą. No, konkurencja była dosyć duża.
Ja śpiewałam piosenkę w sumie tą samą co w Częstochowie, czyli Gdybyś Grażyny Łobaszewskiej. W mojej kategorii jednak ta konkurencja, poziom był nieco wyższy niż u Natalii, no ale udało się.
I to wiąże się z tym, że zaśpiewacie na Dniach Gorzowa Wielkopolskiego.
Tak, zaśpiewamy.
Tak, dokładnie. <laughs>
Wyjeżdżacie do Estonii, do Turcji, ale to nie koniec waszych podbojów światowych, bo za dwa tygodnie wyjeżdżacie do Kijowa. W jakim celu?
Na kolejny festiwal wylatujemy dwudziestego czwartego maja, a przylatujemy dwudziestego dziewiątego maja.
I tam będziecie śpiewać.
Będziemy śpiewać e, zarówno jako solistki, jak i zespół.
I już jutro wyjeżdżacie na konkurs do Głogowa. To Jagoda, może ty kilka słów o tym powiesz?
Tak, to jest y, drugi etap, y, czyli półfinał y, ogólnopolskiego konkursu piosenki Wygraj Sukces.
Wasze wyjazdy, sukcesy wiążą się z jakimiś kosztami. Wiem, że musicie komuś podziękować, więc może teraz wam również oddam głos i zaczniemy od Ani.
Mhm. Ja bardzo chciałem podziękować e, panu staroście e, powiatowemu, panu Markowi Boryczce, za wsparcie finansowe.
A ja bardzo chciałam podziękować y, prezesowi Banku Spółdzielczego we Wschowie, Sebastianowi Nietykrze.
A ja bardzo chciałabym podziękować burmistrzowi Wschowy Krzysztofowi Grabce.
No cóż dziewczyny, pozostaje mi życzyć wam kolejnych sukcesów i mam nadzieję do następnego spotkania w tak miłych okolicznościach przyrody być może. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.